Dobry wieczór, pierwszego kwietnia, ale będzie jak najbardziej poważnie. Przez blisko pół godziny tylko i wyłącznie o sporcie zapraszamy na magazyn sportowy. W arcyważnym meczu drugiej ligi piłkarze Motoru Lublin podejmowali Stomil Olsztyn. Drugi wiosenny mecz i niestety druga porażka. Marzenia o awansie do pierwszej ligi chyba trzeba powoli odkładać na następny sezon. Piłkarze Motoru Lublin, bo o nich mowa, przegrali dziś bardzo ważny mecz ze Stomilem Olsztyn. Przegrali z zero do jednego.
Motor zaczął mecz ze Stomilem obiecująco. Podopieczni Modesta Boguszewskiego starali się atakować bramkę olsztynian, choć goście nie pozostawali dłużni i rewanżowali się kontratakami. W dwudziestej siódmej minucie po dośrodkowaniu Kursy strzelał Batata, ale bramkarz Stomilu Paweł Skiba nie musiał nawet interweniować. Kilka minut później doskonała okazja Damiana Szpaka, ale młody napastnik Motoru zwlekał z oddaniem strzału, czym ułatwił zadanie Skibie. Szansy szukał też Daniel Koczon i Igor Migalewski, ale gościom udało się zażegnać niebezpieczeństwo. W czterdziestej pierwszej minucie Stomil mógł objąć prowadzenie, ale Lublinian w ostatniej chwili uratował Kursa. Początek drugiej połowy należał do gości, którzy dopięli swego w sześćdziesiątej minucie. Najpierw faul Bataty w polu karnym, a chwilę później skutecznie wykorzystany rzut karny przez Pawła Łukasika. Stomil w drugiej połowie był lepszy od Motoru, co potwierdzają kolejne okazje. Strzał głową Łukasika, czy chociażby strzał Suchockiego w słupek.
Dzisiaj Motor nam postawił bardzo trudne warunki, miał dwie wyborne sytuacje, niestety nie wykorzystał. No nam z kolei udało się strzelić bramkę z rzutu karnego, myślę, że faul był ewidentny. Myślę, że gra mojego zespołu była niezła e, przez większość spotkania, ale były też momenty trudne, kiedy Motor nas przycisnął i rzeczywiście było trudno.
Ja naliczyłem sześć sytuacji, w tym dwie bardzo, bardzo dobre. No zabrakło, zabrakło tego muśnięcia, tego dokładnego dogrania. I, i wyszło na to, że w drugiej połowie jeszcze przeszkadzał nam wiatr. Graliśmy pod ten wiatr, ale, ale nadal, nadal się liczyliśmy w grze, no i straciliśmy głupią bramkę, no co to, to było frajersko. No.
Motor Lublin przegrał ze Stomilem Olsztyn zero jeden. Szansa na pierwsze wiosenne punkty zdobyte na boisku dopiero czternastego kwietnia. Wtedy Lublinianie zagrają ze Stalą Rzeszów.
Na oto komplet wyników drugiej ligi piłkarskiej w grupie wschodniej i ligowa tabela. Bez bramek w meczu Znicza z Garbarnią Kraków Stal Stalowa Wola wygrała ze Stalą Rzeszów jeden do zera. Zwycięstwo Pelikana ze Świtem I porażka Puszczy Niepołomice ze zmierzającym do pierwszej ligi Okocimskim Brzesko. Resovia dopisuje trzy punkty za walkower. KSZO Ostrowiec wycofało się bowiem z ligi, a pauzowały w tej kolejce Wigry Suwałki i Jeziorak Iława. Tabela drugiej ligi piłkarskiej. Okocimski Brzesko ma dwanaście punktów przewagi nad Stomilem. Motor traci do Olsztynian już dziesięć punktów. Czwarta jest Puszcza Niepołomice, a na dole tabeli Wisła, Puławy, Garbarnia, Kraków, Stal Rzeszów i zdegradowany już KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. To wszystko w dzisiejszym magazynie sportowym. W ostatnim tygodniu przed świętami nie zapominamy jednak o sporcie. Sport Flash to w środę i sobotę, a w niedzielę specjalne wielkanocne wydanie magazynu sportowego, na które zapraszam już teraz. Do zobaczenia.